Siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, a w tym odcinku otworzymy sobie nasz ulubiony set, którym jest właśnie ten oto booster box z sto pięćdziesiąt jeden. No dobra, to lecimy, lecimy z pierwszą paczką. Życzcie szczęścia, mam nadzieję, że coś, coś fajnego nam poleci. Tak, dwie do przodu. Protective Goggles, mamy Wartortle, mamy Sandshrew, Magnemite, Magmar. Mamy Vileplume w reversie oraz, oraz Holo. Kurczę, gdzie są dropy? Co jest grane? Poliwrath, Rhydon, mamy Clefairy, czekajcie, odstawię ten bulk już na bok. Dratini, Farfetch'd, mamy Glooma w reversie oraz Electrode. Hey, where are the pools? Let's go. Mamy Hitmonchana, Ivysaura, Doduo, Magikarp, Venonat. Nice, nice! Mamy Charmeleona oraz, u, Double Drop i Ninetalesa E X. Nice. To już drugi, bo ostatnio w Godpacku poleciał, ale no jednak ewolucja Charizarda, no to znaczy Charmandera robi, robi swoje. No piękne są te arty, naprawdę bardzo, bardzo mi się podoba. No ciekawe, jaka S R-ka się trafi nam tutaj w tym boksie. Mamy Kingler, Pinsir, yy, Rhyhorn, Zubat i czy będzie tu Master Ball? Nie, nie ma Master Balla, za to jest reverse ze Spearowem oraz Nidoking. Kurczę, coraz mniej tych boosterów, a tylko jeden drop jak na razie. Dobra, Tentacruel, Kabuto, Caterpie, Sandshrew, Nidoran, ma... Nie, tutaj nie ma tego Master Balla. Machop, ulala, ulala. Ale piękny. Mam Charizarda i mam teraz jeszcze Blastoise'a. No pięknie. Dobry drop, dobry drop. Jest i nasza S R-ka. Dopiero co mówiłem, jaka będzie S R-ka. No pięknie. No to teraz spolujemy na, na dwie karty A R oraz Master Balla. To teraz nas najbardziej interesuje. Mamy Snorlaxa, Drowzee, Diglett, Pidgeotto.
Hello, darkness, my old friend.
Oh no, Pikachu w rewersie. Kurczę, już myślałem, że to Master Ball.
I've come to talk with you again.
No way. Raichu też mogłem dać w sumie, ale dobra. Lecimy dalej. Raz, dwa. I mamy Sandslash, Golduck, Dratini, Koffing, Psyduck i mamy Snorlaxa. Ulala, jeszcze double drop. No i dobra, i lecimy dalej. I mamy tak, Magneton, mamy Diglett, to jeszcze w takim razie brakuje nam brakuje nam jednej A R i Master Balla. Paras, Grimer, Abra. Uuu, mamy Raichu Master Ball. Ulala. Ulala. <laughs> O to chodzi. Szkoda, że nie Pikachu, bo Pikachu to jest, kurczę, Top Chase Master Ball, nie? Ale Raichu też mega przyjemnie. Mamy Raichu, mamy Raichu. Ja jestem już zadowolony, bardzo fajne dropy. Let's go dalej. Raz, dwa. No fucking way! I nie gadaj, nie gadaj, że mamy drugiego Godpacka! Ludzie, ja się trzęsę, ty. Proszę, żeby, jeśli tak, to żeby to był Charizard. <laughs> No! Niemożliwe, niemożliwe. Co tu się dzieje? Ej? Nie, nie, <laughs> nie. Drugi box mój otwarty i mamy drugiego godpacka. No nie. No nie, nie mogę, bo nie, to jest niemożliwe, to się nie dzieje naprawdę. Patrzcie, tutaj już leży sobie Czarek. Patrzcie, to kolejny godpack, nie? Dwa boksy z rzędu, dwa godpaki. Tego jeszcze nie grali, nie? No patrzcie, no co tu się dzieje w ogóle? To jest możliwe? A jeszcze mamy dwie paki, jeszcze też coś na nas czeka. Nie no, ja już leżę, nie? Co tu się dzieje? Nie, no nie. <laughs> Nie mam, nie mam pytań, naprawdę. Co się tutaj wydarzyło? <laughs> Nawet nie wiem, gdzie odkładać. Dobra, rewersy damy tu, holo damy tu i lecimy. Dobra, yy... oho, jest i Charizard. Ej, jeszcze tego nie grali, naprawdę. To jest fenomenalne. Nie wiem, czy komukolwiek się udało wyciągnąć z dwóch boksów dwa godpaki, jeden po drugim. Jaka to jest szansa? Szkoda, że nie Venusaur, bo <laughs> Venusaura teraz mi brakuje. I do tego jeszcze, patrzcie, jeszcze Blastoise poleciał tu. Nie no, mistrzostwo świata. Raichu, ciach i tu jeszcze Ajajaj. Nie no. Emocje są, emocje. To mi się podoba. A jeszcze jedna... Jeszcze jedna A R K nas czeka, moi drodzy. Jeszcze jedna A R K. Także lecimy. Persian, Venomoth, Nidoran, Squirtle, Weepinbell i mamy Giovannis. I raz, dwa, trzy. Nie, dwa. Dwa miało być. Mamy Clefable, Arcanine, Bulbasaur, e, Tentacruel, Ponyta oraz jeszcze Pikachu. Patrzcie. Sobie rozkładamy. Proszę bardzo, ciach. Ciach, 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 ciach. Mamy jeszcze Arboka, Bulbę. Proszę bardzo, Bulba. Kolejny Wartortle jako tam był drop. No i Psyduck, nie? Proszę bardzo. Do tego Articuno jako Master Ball oraz Raichu Master Ball. Nie no, dwa takie God Boxy, God Packi. Aż się boję otwierać następne, nie? Aż się boję otwierać następne po prostu. Dobra, moi drodzy, zostawcie łapkę w górę. Jakiś komentarz zostawcie po sobie. Koniecznie zasubskrybujcie kanał. To jest dopiero <laughs> to jest dopiero wierzchołek góry lodowej tego, co będziemy otwierać na tym kanale. I zapraszam was na kolejne <laughs> odcinki. Ja już no, nie mam pytań, nie mam słów. Tam już trzymajcie się. Bon voyage!